Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Brot, a to jest kolejny odcinek z Madagaskaru. Mam nadzieję, że Wam się poprzednie odcinki spodobały. Zapraszam Was oczywiście do kolejnej przygody z Madagaskarem, z bohaterami Madagaskaru, w szczególności z królem Julianem. Jak widzicie, musimy trafić w tę tarczę bodajże, jeżeli się nie mylę. Mam nadzieję, że mi się to oczywiście uda. No zobaczymy. No i może... Aj, troszkę mi nie wyszło, ale biedny, biedny, biedny pan. Tak jest, chyba trafię. No troszkę ominąłem, no. Może teraz troszkę silniej muszę napiąć to. Tak jest.
Bądź szczerym. Czy ty strzelałeś już kiedyś mortem z procy, co?
Nie, jeszcze nie strzelałem mortem z procy, drogi królu Julianie. A jak mam tam wyżej unieść to? Czy mogę to cofnąć do tyłu? A, no mogę.
Tak, tak. Bardzo dobrze. No to rozumiem. Tak się poluje na morta.
Tak się poluje na morta, no nie mów. Królu Julianie, ty to jest... Aj, troszkę za nisko. To też muszę do góry troszkę postawić sobie. Tak, o. I silniej wycelować. I teraz powinien... Ajajaj, jeszcze za nisko. Biedny mort, ale poleciał. Ale może silniej troszkę uderzę.
Tak, tak.
Tak jest.
Bardzo dobrze. No to rozumiem. Tak się poluje na morta.
O kurde. To troszkę wyżej przesuwają się, to będzie utrudnione zadanie. Ale powinienem sobie z nimi poradzić. Tak jest, pierwszy cel trafiony.
Tak, tak. Bardzo dobrze. No to rozumiem. Tak się poluje na morta.
Ojej, powtarzasz się, drogi królu Julianie. Ajajaj, prawie. O nie, gdzie leci mort? Nie! I chyba spadł. No najgorzej. Trafię.
Tak, tak.
Tak jest.
Bardzo dobrze. No to rozumiem.
Udało się. No i teraz jeszcze niżej musimy tego pana tutaj wycelować.
Tak się poluje na morta.
Ajajaj, niepotrzebnie obróciłem morta. Dobrze, jeszcze raz spróbujmy. Aj, za leciutko teraz. Muszę troszkę wyżej, myślę, wycelować. O. No i teraz. Ajajaj, o mały włos, o mały włos to było. No i teraz trafię, no tak.
Sen stał się rzeczywistością. O, słodkie zwycięstwo! Doprawdy to wspaniała sprawa jest. Mógłbym na to patrzeć bez końca, bez końca, bez końca.
Król Julian jest wspaniały, naprawdę.
Koniec zabawy, stary. Musimy zablokować liany w jednej pozycji. Jesteśmy gotowi do startu.
Cóż, podejrzewam, że nie można tak nieustannie zestrzeliwać naszego drogiego morta z drzewa.
<laughs>
Jak sobie poradzić z tymi wszystkimi lianami, to ja nie wiem.
Mogłabym ci pomóc, pod warunkiem, że masz papryczki.
Już mam. Rozkażę ja mojemu poddanemu, by to zrobił. Ale ostrzegam, jest niedokładne. I ciągnie lianę.
Jestem z powrotem, moi drodzy, skraszowała mi się gra, ale jestem i mogę zaczynać.
Nie może.
Mam nadzieję, że mi się uda rozciągnąć tą lianę.
To żel?
Tak jest. Jeszcze troszkę. Jest to trudne zadanie, ale...
To jest to.
Jest, udało się. To było trudne zadanie, muszę się przyznać.
Jeśli mam przetrwać.
Ojej, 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 biegniemy. Tak jest.
Uwaga!
Mamy papryczkę. Ale to jest trudne zadanie, ciężko napina się te liany.
Zadzieraj ze mną.
Tak jest. Tak. Podchodzisz tu. Klikamy C.
O, tak! I właśnie o to chodzi.
Huh, naprawdę, aż ja się zmęczyłem. Bardzo trudne zadanie. A, jest papryczka i kolejna.
Jest dużo lepszy od strachu.
Mhm. No, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i teraz będzie... No, no. Ajajaj, i C klikamy szybciutko. Chuj, napięliśmy to.
I właśnie o to chodzi.
Cel osiągnięty. Tak. Huh, brawo, brawo, oczywiście, że brawo.
Dobra robota, żołnierze. Zajęliśmy pozycję i jesteśmy gotowi do startu. Mam dziwne przeczucie, że tak. Wynośmy się stąd do licha.
Podejrzewam, że chcecie wiedzieć, co się działo dalej.
Oj, krótki filmik.
Co za ciekawość! Wiem, że wam się podoba. Cóż, do tej pory mój plan sprawdzał się bezbłędnie. Alex i inne dziwolągi byli na pokładzie, a Moryc, przyjaciele i ja podróżowaliśmy pierwszą klasą z tyłu samolotu. Wtedy jednak coś się wydarzyło. Jestem pewien, że Mort maciał w tym palce.
O kurka wodna, spadamy.
Ależ nas to zaskoczyło. No, przynajmniej ich zaskoczyło.
<clears throat> Przepraszam.
Myślałem, że to najlepsze chwile mojego życia. Niestety, to nie może trwać wiecznie. I wkrótce wylądowaliśmy bardzo delikatnie.
Kurde.
Nadszedł czas na kolejną przygodę.
No to było niebezpieczne. Dobrze, że pingwiny nas uratowały. O, sępy. Jest i nasz lew.
Gdzie ja jestem? W San Diego?
W San Diego.
Melman, spokojnie. Co się stało?
O, samolot się rozbił.
<laughs>
Alex, żyjemy! Albo tylko mi się tak zdaje. Tak, ale gdzie jesteśmy? Do Nowego Jorku jeszcze nie dolecieliśmy.
Racja! Nie widzę żadnych neonów. Mam! Zapytajmy tubylców. Jeśli oni nie wiedzą, gdzie mieszkają, to kto może wiedzieć?
A gdzie jest reszta? Małpy, król Julian, pingwiny?
Dobry pomysł, Marty. Zaraz kogoś poszukam. Ty zostań tu z innymi.
A, zaczekaj na mnie, Alex!
No i co teraz?
Hej, jak myślisz, co to może być?
Skorpiony. O kurka, niebezpieczne zadanie.
Podejrzewam, że coś strasznego.
Oj, przestań. Mogą być nastawieni przyjacielsko. Albo nie.
Okej, dobrze, możemy ich tak niszczyć. Strasząc ich.
Nie oddam ci kości.
Ten się zbagował tam, ten skorpion.
Kości.
Dobrze, możemy lecieć dalej. Mamy... O! O! O kurka wodna, zaskoczył nas ten skorpion. Trzeba uważać na nie. Ohydne szkodniki. Niebezpieczne, jadowite. Trzeba po prostu uważać na nie. Ała! O ty, wredny skorpionie. Dobrze, udało nam się go pokonać. Dodatkowe życie. Dobra, i skaczemy dalej w takim razie. Uff, cel osiągnięty, dobrze.
Dobra. Trochę za dużo tych szczypawek jak na jeden dzień.
O kurka wodna.
Zajmiesz się nimi, Melman?
Żartujesz? Nawet ich nie dotknę.
Może nie będziesz musiał. Poleć na tamtą platformę i rzucaj w nie durianami. Założę się, że skorpiony tego nie lubią.
A niby kto lubi?
Dobra, czyli musimy tam lecieć. Trafimy? Tak jest, udało się. Oj, troszkę chyba za silno. A może i nie. Teraz troszkę lżej musimy. Zobaczmy, czy teraz dotrze do celu. Aj, troszkę za lekko. Aj, chyba za silno znowu. Tak jest. Zobaczmy teraz. Tak jest. Jeszcze dwa. Aj, chyba za silno znowu. Ale może, może. Tak jest, udało się. Huh.
Świetnie ci idzie, Melman! Mógłbyś tak zarabiać na życie!
A, no nie gadaj.
Wątpię, żeby wystarczająco dużo za takie coś płacili. Au!
Co się stało?
Moje ramię! Ciekawe, czy w tej robocie mają ubezpieczenie zdrowotne. Wiesz co? Ja tu zostanę i trochę odpocznę. Niedługo cię dogonię.
Dobrze, daj sobie na luz. Do zoba!
No to lecimy w takim razie dalej.
No musimy zlecieć na tych lianach. Mamy medalik, ten lepszy. Gdzie teraz? O kurka wodna. Chyba w tę stronę, prawda?
O, jest ktoś, kto nam może pomóc. Nic z tego, znowu nie tak.
Sępy. Będzie trzeba uważać na nie. Na te przebrzydłe sępy. Okej. Jest dobrze na razie. No i lecimy dalej. Uch, udało się. Dobrze, mamy po sępach. Ale tu są skorpiony. Dobra, udało mi się je ominąć. Lecimy teraz te... Okej. Okej, i tutaj. Okej, i co teraz? Gdzie teraz? Tutaj? Okej, po tej skale. Nie, spadłem! Ojej, nie. Chyba w tę stronę musimy lecieć. O, uff, udało się. Ło, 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 ło. O, udało mi się przejść. Aj, spadłem, no nie, najgorzej. Ło, ło, prawie. Już bym spadł na dół. Dobra. Ło, ło. Uważaj, uważaj, mój drogi lwie. Dobra. O kurka wodna. Uff, udało się, przeszliśmy.
Melman! Zaczynałem się martwić, że się zgubiłeś czy coś.
Bo się zgubiłem. I to nie raz. Znalazłeś kogoś, kto tu mieszka i może nam powiedzieć, gdzie jesteśmy?
Nie za bardzo. Znaczy nikogo, kto by mnie nie chciał zjeść albo otruć. Ale co jest na górze?
O, i niby ja mam się tam dostać, co?
Rozkazać ci nie mogę, ale byłoby miło, bo jesteś najmilszą żyrafą, jaką znam.
O kurde, kula.
Zatrzymajcie to coś! Ojej!
Co teraz mamy robić? O kurka wodna. Jej, jej, jej. Żyrafo, leć z tą kulą. Matko kochana, co tu się dzieje? Możemy pieniążki zebrać. Dzięki temu. Okej, chyba te... Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Co tu się... Nie, nie, co tu się dzieje? O mój Boże, żebyś nie... Ojej, jej. Nie wypadaj! Nie, kulo! W którą stronę mam biec? W tą chyba, tak? Ale tu jest Saigon, naprawdę. Masakierka. Ojej, nie wypadaj. Dobra, pójdziemy tędy. Uff, o mój Boże.
Chyba muszę wepchnąć ten głaz do szczeliny. Nie powinno za bardzo boleć.
Dobrze, słuchajcie, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!